Jarosław Kozidrak nie kreska je. Sekret jego śmierci został wydany przez prokuratur. 12 czerwca media obiegła smutna wiadomo o śmierci współzabokreskaciela Bajmu i brata Beaty Kozidrak, Jarosława Kozidraka. Z ogromną przykrości informujemy, kreska E w dniu 12.06.2018 r. zmarł nasz przyjaciel, brat, współzabokreskaciel zespołu Bajm, Jarosław Kozidrak. To był wspaniały CZ-bowiek, obdarzony wielkim talentem, twórca przebojów takich jak Józek nie daruj ci tej nocy, Nie ma wody na pustyni czy Dwa serca, dwa smutki. Napisali w oficjalnym oświadczeniu Beata Kozidrak i Andrzej Pietras. Okazuje się, kreska EM kreska czyzna zmarł w tajemniczych okolicznościach. Jego bliscy nie wiedzą, co dokładnie się stało. Jak czytamy w fakcie, spraw zajba się prokuratura. Na miejscu zdarzenia był prokurator. Prokuratura Rejonowa Lublin Północ WSZCZB, śledztwo w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci. Decyzji prokuratury ciało zostało przekazane do oględzin medykowi sądowemu. W roto 9 rano rozpocznie się sekcja ZWBOK, powiedziała tabloidowi Agnieszka Kapka, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Lublinie. Gazeta dotarła do WSTRZ sajcych szczegółów dotyczących okoliczności śmierci Kozidraka. Około północy na policji zadzwoni PM kreska czyzna, który miał poinformowa, kreska E coś stało jego koledze. Policjanci przybyli na miejsce zdarzenia i stwierdzili zgon. M kreska czyzn, który ZG Bosip spraw, przesłuchano, lecz nie został zatrzymany. Zmier brata przekreskawa Beata Kozidrak. Mimo kreska E jej relacje z Jarosławem bywaby trudne, jest w rozsypce. Zupełnie się tego nie spodziewa ba. On był zdrowy, umarł nagle. Beata nie mokreska E się z tym pogodzi, opowiada informator Faktu.